I find a way to block it. I go la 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 la.
Siemaneczko wszyscy ludzie, z tej strony Matinio i witajcie w kolejnym Daily Vlogu Challenge. Już nie wiem tak naprawdę, który to już jest odcinek, więc wybaczcie troszeczkę taką małą nieorientację, jeśli chodzi o odcinki, ale już na pewno od kolejnych będę już bardziej się orientował co i jak. Dobra, pomijając to, słuchajcie, postanowiłem, że... Kurwa, jeszcze hałasy jeszcze z zewnątrz, to jeszcze się zastanawiam, czy nie będzie za bardzo hałasować się, ale dobra, skupmy się na tym. Słuchajcie, postanowiłem, że no, trzeba ostatecznie już zakończyć prezentację moich fantów, więc to jest trzecia już część prezentacji i jak widzicie, ostatnimi rzeczami, które jak widzicie, została tylko ta nasza skrzynka, którą chyba, jak pamiętacie, w pierwszym odcinku wam już prezentowałem, ale nie było czasu, więc zostało to przełożone w miarę możliwości troszeczkę na inny termin. Przy okazji, zanim zaczniemy tutaj, dostałem od Eryka MC Gościa fajne gadżety podczas ostatniego eventu imprezy w Krakowie. Smycz z znakiem Lola, z postaciami Orianna oraz powinien być jeszcze tutaj Blitzcrank, tylko właśnie próbuję znaleźć. Na razie trafiam tylko ciągle na Orianę. O, jest Blitzcrank, ale to są dla tych pojęci. I dildo pałki, jak to czasami mawiam, albo gumowe pałki. Dobra, przejdźmy do chyba najważniejszej rzeczy, która trochę nam zajmie, ale od razu ostrzegam. W tym, no, niektóre rzeczy się powtarzają, więc nie ma sensu prezentować tylko tego samego, dlatego po prostu ominiemy i jak się uda coś wam zaprezentować, jeżeli no nie uda się jakoś pokazać. Z pierwszą rzeczy, no, odstające to jest papier z community podczas Wargamingu. Nic tam konkretnego nie ma. A zresztą po co ja tam tu odkładam, skoro specjalnie zrobiłem tutaj miejsce, więc tutaj będziemy odkładać. Tutaj mamy, o, takie do wieszenia sobie na drzwi. Miałem 4, a zostały mi z tego widzę tylko 2. Stop Gamer at Work. Z tyłu wpadaj do nas, no ale to jest z zadowolenie.pl. No i druga, obiad poczeka, smoki nie. Fajne.
Tylko nie pamiętam właśnie, chyba z WGW, jeżeli się nie mylę. Kolejna rzecz. Koszulka Rapgora z takim orłem. Nie wiem, czy z tyłu, nie, jeszcze nie otwierałem, ale chyba z tyłu jest jeszcze chyba tylko logo Rapgora. Nic poza tym. Dalej. Trochę długie, ale jak zrobimy w ten sposób, już powinniście lepiej to widzieć. To jest krawat Hitmana. Oj, wybaczcie za to światło, ale niestety tak się ułożyło. Kolejna rzecz. Mamy tutaj koszulkę Duke Nukem Forever. Jak sami wiecie, w mojej kolekcji akurat tą grę posiadam, ale sama koszulka wygląda naprawdę fajnie. Kiedyś może w niej wam się zaprezentuję. Dalej, tutaj akurat mamy wyjęte z worka szalik z Wargamingu, ale to jeszcze będzie okazja. Tego wam nie zaprezentuję, <laughs> bo to jest klucz do This War of Mine, więc to było podczas BGT. Podziękowania dla Piotrka Ziemniaczka TV za podkładkę Alienware'a podczas X-Comu. Co prawda jeszcze z niego jeszcze ani razu nie korzystałem, ale tylko ze względu na to, że jak widzicie objętość no to nie jest spora. Po prostu nie jest duża, chyba że do normalnej pracy to może wtedy tak. To później wam zaprezentuję. Tutaj mamy co? Mamy jojo, chyba też Rapgora. Let the game begin. Nie będziemy tego używać akurat teraz, bo to nie ma sensu. Właśnie sobie próbuję przypomnieć, ale na razie wiecie co, chyba zrobimy tak. Zobaczcie, ile mam tych worków, kurwa, z tymi rzeczami z Wargamingu. Ja ich chyba mam 7? Chyba? Tak mi się wydaje. Ale nie będę wam wszystkich pokazywać. Tylko jak się uda. O, tak jak już mówiłem o szaliczku, mogę wam zaprezentować. Jeśli mi się uda. O, taki w ładnych kolorach. Fajnie to wygląda. Z tyłu co prawda nic nie ma. Ogólnie mieliśmy w zestawie w całości z workiem, z gadżetami. Ulotki też z worka. Znowu szalik, znowu szalik. Z tego co widzę. Co mamy tutaj dalej? Mamy tutaj jakiś kod, z tego co widzę. A, to z tego Ubera, też z Wargamingu. Kurde, trochę dużo z tego widzę Wargamingu. Opaski też również. Podczas imprezy się świeciły. Nie wiem, czy teraz działają. Zaraz zobaczymy. No chyba niektóre mogą już nie działać. No niestety nie działają, więc niestety nie będę mógł wam to jakoś zaprezentować.
Kolejne gumopałki też z Wargamingu. No troszeczkę tych, jak mówiłem, jest rzeczy z Wargamingu. Tu mam jakiś smycz, ale to z AWF-u i Rapgol smycz, czyli nic tak naprawdę konkretnego. Co jeszcze mogę wam zaprezentować, bo tu jeszcze parę rzeczy akurat z Wargamingu wam nie zaprezentowałem, więc mam nadzieję, że uda wam to jakoś jeszcze zaprezentować. Tutaj akurat to jest to samo, co ja już mówiłem wcześniej, że tam są tylko ulotki. Taka opaska. No w sumie nie wiem tak naprawdę do czego. Może będziecie wiedzieli. Też się dostawało kody do, na przykład jedna jest do 7 dni premium, a druga z T2 Lite 7 dni premium, jeden slot na garaż i 1000 golda. Jak widzicie, też ładnie to wszystko wygląda. No i breloczek też również, sorry, z też Wargamingu. I jeszcze dostaliśmy pewną taką małą rzecz. I otworzę sobie może tutaj. Mało, czy ja powiedziałem mało? No, bez przesady. Dużą, jak na wygląd, koszulkę też z Wargamingu. Pewnie was to już wnerwia ta nazwa. <laughs> Ale ogólnie sam materiał jest dość zaskakujący. Taki nietypowy. Nie mogę wam powiedzieć konkretnie, z jakiego to jest materiału. Ale to nie jest taka jakby klasyczna, jak ja wam wtedy prezentowałem w tym odcinku moich koszulek. Po prostu jest taki inny materiał. Zostaje jeszcze jedna rzecz, którą mam dla was do zaprezentowania. Jest to głośnik, bym powiedział przez Bluetooth, ale trochę to jest nie do końca prawda. To jest akurat głośnik PayPala. Mamy oczywiście wejście, możliwość wsadzenia baterii. Jak ogólnie cały ten proces wygląda. Nie jestem do końca pewny, bo wybaczcie, że troszeczkę czasu temu nie używałem tego. Ale jeżeli jest możliwość nawet podłączenia przez Bluetooth, to i tak jedyną możliwą rzeczą, żebyśmy... No niestety wam telefonu jakiegoś tutaj nie wygarnę, żebym wam coś tu jakoś zaprezentować. Ale wyobraźcie sobie, że jeżeli chcecie, żeby odpaliły się wam te głośniki, musicie tutaj, dokładnie tutaj, położyć telefon i jak muzyka zostanie odpalona, to w tych głośnikach będzie normalnie leciała muzyka. Szałowo to nie jest. Nie jest to jakoś zbytnio głośne. Taki średniak.
Tak bym powiedział. Ale może kiedyś sprawdzimy jakieś lepsze możliwości tego. To się przekonamy, jak to będzie konkretniej sprawował. No i jak widzicie, mogę już Wam nawet tak zaprezentować, jest to już wszystko. Pusto, tam nie ma nic już konkretnego. Jeszcze pozostaje mi tylko jedna rzecz, tylko niestety z tego co widzę, niestety nie mam plakatu, z którym pokazywałem Wam z Lola, że tu dostałem smycz oraz no już nie pamiętam co to było, <laughs> wybaczcie. Ale to jest wszystko, oprócz plakatu, który chciałem Wam zaprezentować, ale niestety zaginął. To ogólnie jest już wszystko, co chciałem już Wam zaprezentować. To wszystkie były moje fanty, które chciałem Wam zaprezentować w daily vlogu. Kolejne będą tylko już w formie informacyjnym. Jak będę na jakichkolwiek jeszcze imprezach, to jeszcze będzie też okazja Wam zaprezentować to, co uda mi się zdobyć przy kolejnych okazjach. Także dzięki wielkie za obejrzenie. Nie zapomnijcie o oceneczce. Jeżeli ktoś jest nowy też, to zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych daily vlogach. Trzymajcie się i cześć! Piu!
I find a way to block it. I go la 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 la.